Dalej.
Pokażę wam kilka liczb Łukasza Skorupskiego, bo wczoraj po meczu ciężko nam to było yy, zaprezentować.
Nie, ja nie wiedziałem, ja, ja nie.
Zatem zobaczmy sobie, jak Łukasz Skorupski wypadł pod względem statystycznym w spotkaniu z reprezentacją Francji. Siedem interwencji, sześć po strzałach z obrębu pola karnego reprezentacji Polski. Uratował prawie trzy bramki w tym starciu bramkarz Bolonii, dziewiętnaście celnych podań na dwadzieścia cztery próby. No i oczywiście tytuł M V P tego spotkania, Man of the Match dla Łukasza Skorupskiego. I tak wracam też do tego, o czym rozmawialiśmy sobie wczoraj rano, kto powinien w tej bramce stanąć i no tutaj naprawdę było mnóstwo argumentów za tym, Kuba, żeby to był jednak Łukasz Skorupski. Po pierwsze znakomity sezon w Bolonii, po drugie, kiedy w kadrze dostawał szansę, nie zawodził, mimo że tych spotkań o punkty, tak jak mówiliśmy, o stawkę nie było zbyt yy, dużo. I, i po trzecie, no jednak czekał na taką szansę, na takie wyróżnienie, można powiedzieć, ponad dekadę w reprezentacji Polski, bo gdzieś zawsze te plecy czy, czy Wojtka Szczęsnego, czy Łukasza Fabiańskiego były oglądane, więc w pełni zrozumiała ta decyzja Michała Probierza.
Tak, w pełni zrozumiała i kiedy zobaczyłem tak już oficjalnie, że to będzie Łukasz Skorupski w tym spotkaniu, to, to się ucieszyłem, bo tak jak sobie rozmawialiśmy, Łukasz po prostu na taką szansę sobie zasłużył, zapracował uczciwie przez wiele zgrupowań, przez kilka także meczów. No i także nie wiemy do końca, jaki jest ten status Wojciecha Szczęsnego, jeśli chodzi o jego przyszłość w kadrze, więc nawet tak perspektywicznie w kontekście kolejnych miesięcy warto było po prostu tego Łukasza Skorupskiego sprawdzić w boju. Jaką decyzję podejmie Wojtek, tego nie wiemy. Pytanie, czy w ogóle sam Wojtek już to wie, czy na razie także w jego głowie różne myśli się za sobą biją. Tak czy inaczej, no wydaje się, że Łukasz Skorupski w tej klasyfikacji umocnił się jako absolutna dwójka, chociaż ten Marcin Bułka też przecież podgryzał po swoim świetnym sezonie.
Bułkę? A, bułka, <laughs> okej.
Niekoniecznie.
Bułka skorupa.
<laughs> Po swoim świetnym sezonie we Francji. No ale to, co najważniejsze z punktu widzenia kibica, selekcjonera całej drużyny, że jest w razie czego pewny punkt za plecami obrońców, jeżeli Wojtek Szczęsny powiedziałby dziękuję, odchodzę.
Łukasz Skorupski sam już zgłosił akces do tego, że jest gotowy, aby Wojtka Szczęsnego w reprezentacji Polski w bramce, w bluzie z numerem jeden zastąpić. Radek, wyobraź sobie, że jest już taki etap twojego życia, że jesteś trenerem, że możesz podejmować takie decyzje. Załóżmy, że jest wrzesień, zbliża się zgrupowanie, powołujesz Łukasza Skorupskiego, Marcina Bułka, Marcina Bułka i powiedzmy Kamila Grabarę, niech będzie taka trójka. Na kogo stawiasz w bramce reprezentacji Polski już też w kontekście przyszłości tych najbliższych miesięcy?
<clears throat> Ja Wiesz co, wczoraj ta dyskusja jakby, dzisiaj jest kontynuacja tej dyskusji, jakby stawiam na bramkarza.
Może ty byś zmienił zdanie dziś?
Nie, nie zmieniam zdania. No jakby powiedziałem o, o, o Bułce, żeby, że, żeby to był naturalny, znaczy nie naturalny, żeby, że jego dałem na, do bramki w podstawowej jedenastce przed meczem. No Skorupski e, sam powiedział po meczu, wiesz, jakby jego, jego nastawienie i jego potrzeby będą rosły. Jeżeli dostajesz szansę, grasz z Francją, man of the match, e, jesteś powiedzmy no dzisiaj na ustach wszystkich, e, jesteś też e, mm, powiedzmy namaszczony tym numerem dwa, ale z pokazaniem, że czekałeś, dostałeś szansę i ją wykorzystujesz. Pokazałeś, że, że jesteś gotowy. A czemu mamy czekać cały czas na wyrocznię jak Wojtka? No, skoro jesteś i pokazałeś i masz te umiejętności, żeby być numerem jeden, to ja się, ja się pytam, wczoraj zadałem to pytanie, dlaczego nie być nim jako numerem jeden? Ale to też nie musisz dawać oficjalnie takiego, takiego wyboru, tylko po prostu postawić na niego w meczu z Chorwacją, Portugalią i tak dalej, w Lidze Narodów. Dlaczego nie, jeżeli ci daje punkty? No po co potrzebujesz na koniec? Zawsze mówimy, znaczy ja tak mówiłem od początku, tam nie, nie będę nikomu wkładał nic do ust, <laughs> jeżeli chodzi o, o słowa, frazesy i sentencje, ale fakt jest taki, no, że bramkarze robią punkty. No, jeżeli masz bramkarza z tyłu e, i takiego potwora, który wyjdzie, złapie piłkę, obroni nie jeden, nie dwie interwencje, tylko cztery, pięć, no to wiesz, że tego, ten, ten punkt, e, na ten punkt możesz liczyć. Ja nie mówię o przyszłości, nie mówię o następnych meczach, tylko mówię o wczorajszym i o tym, że on też musi mieć charakter naprawdę cierpliwy. Dostał szansę, wykorzystuje i był tym numerem dwa, powiedział to, co powiedział po meczu, że on jest gotowy i tak dalej. I pamiętaj, że jego apetyt będzie rósł w miarę możliwości i szans, które dostanie, albo którą miał. Bo wczoraj mówiłem o meczu z Turcją. On nie grał z Turcją, tylko grał Wojtek z Turcją. I też sobie mówię o przed, przed Euro. A on zagrał z Ukrainą i też pamiętam jego interwencję, więc jest, taka, jest, jest takim, powiedzmy, dobrym duchem i, i wiesz, że masz taką osobę z tyłu, ale nie myślę teraz o jedenastce, tylko że w, w głowie, że, że, że zawodnicy, trener ma taką szansę i czemu nim nie wyjść, skoro cały czas jakby bring the level i ty miałeś tłumaczyć o tym, co wcześniej rozmawialiśmy, tak? <laughs> Czyli ten international level jest cały czas w jego, no ma te umiejętności.
Jest, jest na tym poziomie na pewno Łukasz Skorupski. No i też umówmy się, że gdyby Michał Probierz jednak na niego wczoraj nie postawił, to byłoby takie delikatne przetrącenie kręgosłupa, biorąc pod uwagę to, ile lat w tej kadrze czekał na takie właśnie wyróżnienie, na taką szansę, aby zagrać na turnieju rangi mistrzowskiej.